Siemaneczko, z tej strony Wilczy dwadzieścia osiem. A to już dzisiaj, yy, a dzisiaj sobie nie wiem co porobimy, ale pootwieramy, pobawimy się. Właśnie. Polecam na ten serwer wbić. Like pod tym filmikiem ma być. Tak, jak nie będzie lajków. Dobra, mam dla was propozycję. Jak to by nie, pod tym filmikiem nie będzie pięć subów i chociaż trzy lajki, no nie będzie dopóki tych, y, tych nie będzie odcinków. Od razu mówię, więc musi, musicie to dobić, niestety. Musicie, ale tu ciemno. Musicie to dobić, ponieważ ja, ja to nie. No musicie, no niestety widzowie. Aj kurde. Dobra. Dzisiaj będzie no mm, tutaj premium. Może e, będę miał rangę YouTube tutaj, albo będę miał rangę premium. Właśnie. Nie wiem. Oho, ho, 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 ho. Trochę pozabijamy tych potworków. Ktoś mi strzelił. Tam są, dobra. Czyli tak, mam denka. Dobra. I sobie zakryjemy. Też co zakryjemy. Chyba wszędzie te kopalnie. Dobra. Kryte, czyli już. Nie wiem, kopię sobie tak tą bazę. O właśnie, sobie lucky bloki otworzymy. Co wy? Co wy myśleliście, że nie otworzę?
Jak piszą, tak spamią tym, że można już tą rangę po reklamie, no to dobra. Ja chcę tą rangę, więc nagrałem. Dobra. Losowanie szesnaście pereł, sto monet, pięć monet. Dobra. Czyli już mam trzysta czterdzieści monet. Dużo, co nie? S M S-em można dwadzieścia. O, fu. O, dziesięć koksów. Wędruje do nas na Ender Chestu. O, kluczyk tu jest. Dobra. Kluczyk. O, tej właśnie skrzynki. Bym chciał trafić y, łuk. Albo miecz. O nie. Fuck, był koks. Nie, jeszcze. Fuck. Takie te... Pewnie będę Skywarsy na Jasiu. O Jezu, tu spawner jest jakiś. Czyli jak tu jest spawner, to tam są skrzynki. Muszę to rozwalić. Właśnie. Musimy to sobie zakopać. Tutaj sobie musimy zakopać. No i sobie otworzymy. Dobra. No jakieś tam możemy sobie wziąć, to sobie możemy wziąć, zbroję na konia, to też sobie możemy wziąć. I kono, zbroja na konia, tutaj sobie wkładamy. Już mam tych hitów. O właśnie, i drewno by się przydało. Właśnie widzicie, te i te się przydają. Dobra. I sobie zrobimy y, trzy skrzynie. To i tu, i tu jedna. Na te wszystkie itemy moje tutaj. Te. Niezbędne, niezbędne na, tutaj będą na gildię. Więc sprawdzam. Dobra, no to już dochodzimy do końca. Już koniec. Jak wam się spodobał, dobijcie te pięć subów i trzy lajki. Jak nie dobijecie, to już naprawdę <laughs> nie będzie odcinku. Nie no, będzie, ale no proszę dobijcie. Tak to będzie nagroda.
E, dobra, jak się spodobał odcinek, subskrybujcie, komentujcie. No i na razie i pa!